Witam bardzo serdecznie wszystkie zodiakalne skorpiony na Szeptach Tarota. Ja mam na imię Krystyna i dziś zapraszam Was na czytanie marcowe. Marzec tego roku to wyjątkowy miesiąc, który przyniesie ze sobą niezwykłą energię. Neptun po 165 latach rozpoczyna nowy cykl, co jest wydarzeniem o ogromnym znaczeniu. To czas, kiedy możesz poczuć, jak Twoja intuicja i duchowość stają się silniejsze, a Twoje postrzeganie rzeczywistości zmienia się na głębsze i takie bardziej świadome. Może to być początek nowej duchowej drogi, której celem jest odnalezienie głębszego sensu życia. Jednak pomimo tej niesamowitej energii, Merkury w retrogradacji może wprowadzić trochę zamieszania w kwestiach komunikacyjnych i relacjach. Może pojawić się konieczność powrotu do przeszłości, uporządkowania jakichś spraw lub rozwiązywania jakichś niezamkniętych kwestii. To dobry moment, aby zająć się tym, co zostało zaniedbane i nadać temu być może taką nową formę. Także zobaczmy, co przyniesie marzec, co powiedzą karty. I po tarocie, kochani, jeżeli macie dwa pytania, to zapytamy kart anielskich i poprosimy o odpowiedź na Wasze prywatne, prywatne pytania. Także usiądźcie wygodnie i zaczynamy. Jaka jest energia dla skorpionów na marzec? Jaka jest Wasza energia, moje drogie skorpiony? I ta energia z zewnątrz. Wy jesteście w takiej energii, troszeczkę będzie taka potrzeba zatrzymania się, tak? No i ten Merkury sprawi to, że będziemy musieli się <laughs> właśnie trochę zatrzymać. No to jest właśnie taka karta reewaluacji. Zobaczenia, czy to, co było do tej pory, pracuje dla Was. Jeżeli tutaj macie no, jakieś takie projekty, nad którymi pracowaliście w przeszłości, oczywiście, no życie się toczy, ale może to mówię o jakichś takich rzeczach ostatnio, które zaczęliście, to pamiętajcie, żeby uzbroić się trochę w cierpliwość, tak? No bo nie zawsze te owoce naszej pracy przychodzą od razu. Także nawet, żeby tutaj ocenić, czy to coś no, pracuje, czy nie, to też potrzeba czasu. Także no, taka energia, karta właśnie cierpliwości, planowania, no i być może takiego oczekiwania na rezultaty. No i jest tutaj też ta szóstka koło tego stoi, która no, mówi znowu o takiej równowadze, zachowaniu równowagi w dawaniu i braniu, czyli też o takiej sprawiedliwości. Będzie bardzo ważny właśnie w marcu, znaczy będzie bardzo ważna ta energia zachowania balansu, moi drodzy. Tutaj Jest to też taka energia wsparcia, dobroczynności. Być może, no, jeżeli potrzebujecie jakiejś porady, wsparcia, będziecie w takiej sytuacji, to mogą właśnie pojawić się wokół Was, znaleźć się nagle no, takie przyjazne osoby, ale też może przyjść ktoś do Was z prośbą o poradę, o radę, o jakieś wsparcie. Pamiętajcie, że ważne jest właśnie to zachowanie równomierne, tak? I jeżeli dajemy, to też mamy prawo oczekiwać, że ten wszechświat, no, nie, że zwróci, ale że odwzajemni nam się równomiernie do tej, no, proporcjonalnie do tego, co my dajemy. Także jest to, no i też tyczy się to pracy, tak? Także ile włożycie pracy tutaj w to, co, zróbmy sobie to na przykładzie ogródka, tak? Jeżeli zasiejecie jakieś plony, no to im bardziej doglądacie tego ogródka, im więcej wkładacie pracy, doglądacie, żeby nie było chwastów, żeby było podlane, no to tym większy będzie urodzaj. Czyli właśnie to zachowanie, ta równowaga tej energii w dawaniu i braniu. Im więcej, czasami jest tak w życiu, że czasami dużo się napracujemy, a to no te pieniążki mogą nie być właśnie równoważne z naszą pracą. I być może karty mówią, że ten marzec będzie też dla Was takim miesiącem właśnie, żeby się zastanowić. Tutaj mówię też, no może być o pracy zawodowej, ale też może być, jeżeli chodzi o Wasze prywatne, osobiste życie. Czy jest zachowanie tej energii? Czy Wy jesteście tą osobą, która jak najwięcej wkłada, a być może ta druga strona nie daje. Może to być dla Was właśnie taki miesiąc refleksji i zastanowienia się nad tymi aspektami Waszego życia. Dobrze, przechodzimy dalej. Jaki będzie tutaj główny cel w marcu dla skorpionów? Wow, no to jest, mimo tych wszystkich zastanowień, macie, no, może być właśnie praca, coś z pracą związane. Cesarz symbolizuje jakiś autorytet, osobę wysoko postawioną, więc może sugerować waszego szefa. Ale też może sugerować was potrzebę takiej, to jest taka energia realizacji planów, czyli zdecydowania się właśnie takiego ustabilizowania waszych planów na przyszłość, w którą stronę idziecie. Ta karta też mówi o takiej własnej autodyscyplinie, także to może być tutaj też no, ważne dla niektórych skorpionów. Myślę, że bardzo ważne będzie właśnie dla Was w marcu Niektórzy będą się zastanawiać, niektórzy będą pracować właśnie nad tym, ale nad tą Waszą przyszłą stabilnością, na poczuciem właśnie bezpieczeństwa. No i też potrzeba jakiejś takiej kontroli, tak? Kontroli może właśnie nad sytuacją. Będziecie zastanawiać się właśnie, jak ta przyszłość, jak ten nowy rok, który wiosna, w marcu no, przychodzi wiosna, więc dostajemy takiej nowej energii, tak? No i patrzcie, to jest karta barana, a baran ma w marcu urodziny. Także może, jeżeli macie wokół siebie baranów, może te osoby odegrają jakąś ważną rolę w waszym życiu. W każdym razie jest tutaj energia potrzeby samorealizacji, realizacji waszych planów, zastanawianiu się właśnie, co wam daje to poczucie stabilności, poczucie takiego bezpieczeństwa. Dobrze, kochani, co tutaj może być trudne dla Was, albo jakie tu mogą być przeszkody, jeżeli są, bo niekoniecznie muszą być. No coś tutaj może być, tutaj możecie mieć jakieś, mogą być jakieś małe rozczarowania, mogą być jakiś żal, jakiś smutek, ale to może być związane właśnie z realizacją waszych przyszłościowych planów, tak? Tutaj, ponieważ są te dwie karty zachowania tego balansu, tej równowagi, no niektóre skorpiony mogą dojść no, do takich wniosków tutaj po jakiejś takiej reewaluacji, że może niektóre rzeczy będą musiały Was opuścić, będą musiały odejść. W piątce pucharów on no tutaj ubolewa w sumie nad stratą, nad rozlanym winem, ale to jest taka strata w sensie, że on stracił apetyt na to wino, czy na to coś, co tutaj, no tego już nie ma i on tak jakby no nad tym w tym momencie ubolewa. Także to jest jakiś taki no mały smutek, mały, mały żal, być może jakieś małe takie rozczarowanie, ale ta karta zawsze mówi, żeby skupić się na tym, co jest, na tym, co... To jest w sumie taka karta wyrażania wdzięczności wszechświatowi i cieszenia się tym, co mamy i raczej skupieniu energii, skupieniu koncentracji na tym, co jest. No to, co się już rozlało, to się rozlało. Jeżeli straciliśmy apetyt na coś, no to straciliśmy apetyt na coś. Prawdopodobnie mamy apetyt na coś nowego. Także coś nowego może przyjść do Was nowego, albo należy skoncentrować się właśnie i rozbudować to, co jest.
Kochani, na co tu jest szansa albo sukces, co tutaj no, będzie takie bardzo pomyślne w tym miesiącu? No, Wy tutaj możecie pozbyć się jakiejś iluzji, coś, co tutaj jakieś, nie wiem, może zmartwienia, które zaprzątały Wam trochę głowę. Jest tutaj szansa, żeby właśnie uwolnić się od tego. Dziewiątka mieczy ogólnie mówi o jakichś takich lękach, zmartwieniach, takiej naszej trochę własnej, taką, my sobie dajemy taką karę umysłową tutaj, nie wiem, umartwiamy się czymś, zamartwiamy się, być może często właśnie bezpodstawnie. I jest szansa, że cokolwiek tutaj no, jest powodem tych waszych zmartwień, no może się jakoś tak samo rozwiązać. Czasami w tej dziewiątce mieczy ona tutaj siedzi w takim wygodnym, wygodnym łóżeczku, ta poduszeczka jest tak pięknie, równiutko, no za nią ta kołderka też, to wszystko tutaj w sumie nic nie jest zburzone poza jej myślami. I często ta karta mówi o tym, że są takie rzeczy w naszym życiu, które nam przeszkadzają, które nam zawadzają, ale to jest taki kamyk w naszym bucie, który nam przeszkadza, ale nie przeszkadza nam na tyle, żeby zatrzymać się, ściągnąć buta, wyrzucić kamień i iść dalej. Czyli to jest coś takiego, co Wam zawadza, ale nie na tyle, żebyście dokonali jakichś czynów, akcji, prób usunięcia tego. Więc ja myślę, że macie właśnie szansę w tym miesiącu, jeżeli jest coś takiego w Waszym życiu, to myślę, że to będzie takie zatrzymanie się, ściągnięcie buta, wyrzucenie tego kamienia, żeby móc dalej iść, kochani, w dalszą drogę. Dobrze, czego powinniście unikać, moje drogie skorpiony, albo kogo, albo jakich sytuacji? Na co tu trzeba zwrócić uwagę? No ja myślę, popatrzcie, na komunikację, tak, bo no jest ten Merkury i no i też, kochani, Wenus jest w ogóle w retrogradacji w marcu, znaczy będzie. Dwójka pucharów, no wyjątkowo mówi tutaj o partnerstwie, o komunikacji, no mówi właśnie o takiej miłości, harmonii, także ja myślę, że uważajcie po prostu, znaczy uważajcie, może nie uważajcie, ale zwracajcie uwagę Jak Wy komunikujecie się i co próbuje zakomunikować być może Wasz partner. No jeżeli nie macie partnera, to może być ogólna po prostu komunikacja, ogólnie międzyludzka, bo będzie tutaj, tu może być właśnie dużo jakichś takich, no nie wiem, niedomówień, jakieś wiadomości mogą nie dochodzić, coś może być spóźnione, możecie się dowiedzieć o czymś później i to może po prostu powodować jakieś no, niesnaski, nieporozumienia, jeżeli właśnie chodzi o Wasz związek, tak, szczególnie o Waszych bliskich, ale to też może tyczyć się, no, jeżeli chodzi właśnie o pracę, tak, no bo jeżeli Wasz szef tutaj, tak, nie wiem, wyśle Wam jakąś ważną wiadomość i on nie dojdzie i Wy się tu z czymś spóźnicie, no a w sumie to nie jest Wasza wina, no bo nie wiem, zepsuł się komputer, no to są takiego typu sprawy, tak, i to może stwarzać jakieś, no nie wiem, kwasy, zakwasy, nieporozumienia. Także zwracajcie szczególną uwagę na to. No i tutaj też może być jakiś taki potrzeba, powrót, może będzie właśnie dobrze zweryfikować jakieś takie rzeczy z przeszłości, tak, jak według tej astrologii, zwrócić uwagę, może są tu jakieś takie niedomknięte sprawy. Bardziej tu myślę tutaj o partnerstwie, ale no, jeżeli macie, może być wśród znajomych, może być wśród rodziny, mogą być różne platformy, może należy sobie tutaj, kochani, coś wyjaśnić, żeby domknąć jakąś sytuację, która no, została może właśnie niewyjaśniona z przeszłości. Kochani, na co z kolei powinniście się otworzyć w marcu? Na co powinniście? No, na wielkie zmiany. Na wielkie zmiany. Marzec, popatrzcie, będzie budzić się wiosna. Ja będę robić czytania w ogóle wiosenne na następne 3 miesiące, ale macie tutaj, ja wiem, że ta karta często przestrasza wiele osób, no bo jest to karta śmierci, ale tak naprawdę i w niektórych tarotach, no ja akurat nie mam takiego, ale zaczynają po prostu nazywać tą kartę kartą odrodzenia, bo tak naprawdę no, ta karta śmierci właśnie jest tą kartą odrodzenia. I ona oczywiście no, mówi o tym, że coś tutaj, no coś musi umrzeć, żeby coś mogło powstać, coś musi się zamknąć, żeby coś mogło się otworzyć, ale ona w tym wypadku mówi tu, że wy jesteście gotowi na tą zmianę. Wy już sobie tutaj, tak jak mówię, wyciągnęliście ten kamyk z buta, żeby już was więcej, kochani, tutaj nie uwierał. Ja myślę, że tutaj też no, skończy się płakanie za tym może, co już Wam tutaj nie smakuje, czyli to jest takie nabranie apetytu na coś nowego i Wy jesteście raczej gotowi, tak? Czyli ta karta mówi właśnie, żeby otworzyć się na coś nowego. To jest karta przebudzenia. To nie znaczy zawsze, że my tutaj, nie wiem, będziemy budować nowy dom, nowy biznes.
Choć jak najbardziej możemy. To może być związane z Waszymi przekonaniami nawet. Z tym, że to będą jakieś taka zmiana, dosyć duża zmiana, jeżeli chodzi o przekonania. Może było coś, no jakieś wartości życiowe, ale takie no duże, które po prostu ulegną. Już stwierdziliście, że ten sposób myślenia albo takie podejście, jakie miałem do pewnej sprawy, już dla mnie albo nie pracuje, albo straciło w ogóle ważność. Nie jest już to dla mnie takie ważne. Nie wiem, podam Wam taki przykład, ale nie chcę, żebyście za bardzo przylgnęli do tego, bo to jest taki no bardzo... No niektóre osoby będą rezonować. No załóżmy, że wierzyliście, że absolutnie tylko i wyłącznie muszę wziąć ślub, bo bez ślubu absolutnie nie będę z nikim, nie będę mieszkał, tak? I może coś takiego się wydarzyć, że stwierdzicie, no w sumie nie jest to dla mnie takie ważne. Ważne jest, żeby być z tym kimś. Także zmieniają się jakieś takie właśnie, znaczy mogą zmieniać się jakieś takie bardzo grube, duże wartości w waszym życiu, jakieś takie wyobrażenia, które kiedyś właśnie mieliście i one się zmieniają. Także ona może właśnie mówić o tym. A dla niektórych tak, dla niektórych to może być zmiana pracy, zmiana miejsca zamieszkania, może być jakieś duże przebudzenie duchowe, tak? Mogą to być, no może być to w ogóle związane z religią, z wiarą i tak dalej, i tak dalej. Dobrze, kochani, co Wam tu będzie sprzyjać, co Wam będzie pomagać, albo kto w tym miesiącu, gdzie znajdziecie oporę albo wsparcie, popatrzcie, w mocy kreacji, w mocy kreacji, czyli powiedziałabym w tej Waszej kreatywności, warto tutaj będzie chyba skoncentrować się na puszczeniu Waszej fantazji, Waszych marzeń, po prostu pozwoleniu sobie, tak? Ja tutaj myślę, że jakby się pozbędziecie tych jakichś tam koszmarów, marów, no to zrobi to takie miejsce, taką świeżą energię na przyjście tej świeżej, twórczej energii. To jest i ona się tu wspaniale, popatrzcie, wiąże z tą kartą śmierci, czyli odrodzenia, bo mag mówi o manifestacji, mówi o sile manifestacji, mówi o samozapoznaniu, ale ta karta to jest karta kreatywności, innowacji i zawsze mówi o tym, że wszystko w sumie, co potrzebujecie, żeby wykreować to coś nowego, to co sobie wymarzycie, jest już w Was. Czasami wydaje nam się, Czegoś tam chcemy, coś, o czymś sobie tam marzymy, nie wiem, no może to być związane z pracą, może to być związane ze związkami, może być z hobby, ale wydaje nam się, ale jeszcze nie jestem w tym dobry, a jeszcze nie jestem gotowy. No, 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 to nie jest tak. Ja zawsze mówię, że najlepiej też uczymy się i doszlifowujemy wszystkiego, ale już w pracy. Czyli nie bójcie się tutaj no, podjąć właśnie jakiejś decyzji, że no nie wiem, muszę się czegoś tam douczyć, czy tam, no nie wiem, muszę schudnąć jeszcze 5 funtów, żeby zacząć randkować. To są tego typu jakieś takie zahamowania właśnie. I ja myślę, że pomoże Wam tutaj w tym miesiącu właśnie pozwolenie sobie w uwierzenie przede wszystkim w samego siebie, że jak najbardziej macie to, co potrzebujecie, żeby wykreować to, o czym tak naprawdę marzycie. Dobrze, kochani, i poweźmiemy sobie taką ogólną podsumowanie albo radę. Jaka jest rada dla naszych skorpionów na marzec? Kochani, powiem tak. Jeżeli będzie taka potrzeba, że no nie wiem, niektóre skorpiony będą chciały się czegoś tutaj uczyć, albo te nowe początki tutaj może być właśnie, popatrzcie, no jest tu dawanie i branie. Macie tą kartę, czwórka monet ogólnie mówi o oszczędzaniu. Mówi też i o skąpstwie, o potrzebie zachowania takiej no, kontroli. O, to jest takie też kurczowe trzymanie się tego, co macie. A tutaj jest potrzeba tego balansu w dawaniu i braniu. Także dla niektórych tutaj, no, zastanówcie się, tak, czy zachowujecie ten balans energetyczny, jeżeli właśnie chodzi o energię, to nie muszą być konkretnie pieniądze, takie fizyczne pieniądze. To też, jeżeli chodzi o dawanie i branie, to może być energia, jeżeli chodzi o miłość, o wsparcie, to wszystko jest energia, czyli myślę, że będzie dla Was właśnie bardzo ważne w tym miesiącu skoncentrowanie się, jeżeli chodzi o związki, jeżeli chodzi o finanse, o zachowanie tego balansu, żeby nie trzymać się właśnie czegoś za kurczowo. Przychodzą takie momenty, że my musimy dać, żeby, tak jak powiedziałam na początku, ten wszechświat mógł wrócić z tym samym do nas, żebyśmy mogli dostać. Także to jest taka myśl przewodnia. No, popatrzcie też na te karty, i co Wy w nich widzicie, jak one, kochani, rezonują z Wami, jak rezonują z tym, w jakim punkcie Waszego życia jesteście teraz. No i oczywiście wyciągnijcie odpowiednie wnioski. Czytanie, jak mówię, jest ogólne, nie będzie rezonować z wszystkimi, więc bierzcie do siebie tylko te aspekty, które tak naprawdę rezonują z Wami, a to, co nie rezonuje z Wami, zostawcie dla innych. Dobrze, a teraz jeżeli macie pytania i też pamiętajcie, podejdźcie do tych pytań z dystansem. Karty anielskie czasami dają taką definitywną odpowiedź, tak albo nie. No i w zależności teraz nie wiem, jak wy formujecie te pytania. Te pytania powinny być zawsze takie bardziej otwarte mimo wszystko, bo tarot daje Wam takie odpowiedzi, takie wskazówki, jak podejść, jak się może usytuować do pewnej sytuacji, a te tutaj mogą być takie bardziej konkretne, także podejdźcie do tego z dystansem. Dobrze, jaka jest odpowiedź na pytanie numer 1? Wybierzcie nowy kierunek. I odpowiedź na pytanie numer 2. A komunikujcie się, ważna będzie dobra, czysta komunikacja, czyli tak jak tu mówiliśmy, trzeba będzie zwracać, no ale to jest odpowiedź na Wasze prywatne pytanie, nie wiem, o co zapytaliście, ale czysta komunikacja jest odpowiedzią na Wasze pytanie. A dziękuję Wam, moje kochane skorpionki, życzę Wam wspaniałego marca i zapraszam na następne czytanka. Pa, pa!